Nie dość, że trans, to jeszcze pedał. No bardziej sobie tego życia nie mogłeś skomplikować. Cześć. Dzisiaj, tak jak pewnie wszyscy się domyślacie, porozmawiamy sobie trochę o różnicach między orientacją seksualną a tożsamością płciową. Bo jak to jest? Tak naprawdę to są dwa zupełnie oddzielnie funkcjonujące byty. Osobno istnieje pojęcie orientacji seksualnej, a osobno pojęcie tożsamości płciowej. I co by tu nie mówić, każdy z nas jest jako tako określony w tych dwóch obszarach. Może jeszcze tego nie wiemy jak dokładnie, może jeszcze szukamy siebie, ale każdy ma jakiekolwiek pojęcie na temat, jakiej jest orientacji seksualnej i jakiej jest tożsamości płciowej. To po prostu się czuje. Jest taki moment, w którym te dwa byty się zazębiają, a mianowicie jest to sytuacja, w której chcemy się określić, w której chcemy nadać sobie jakąś etykietę. Na przykład ja w tym momencie życia mogę z ręką na sercu powiedzieć, że jestem transseksualnym, heteroseksualnym mężczyzną. Czyli jestem po prostu transgościem, któremu podobają się jedynie kobiety. Ale bardzo często się zdarza, że występuje coś takiego jak transseksualny homoseksualista. To w ogóle jest bardzo takie <laughs> kontrowersyjne, no bo można by było sobie zadać pytanie, po co tak sobie utrudniać życie? Czasami występuje taka sytuacja, że czujesz się transfacetem, po prostu wszystko wskazuje na to, że jesteś mężczyzną, no oprócz twojego ciała oczywiście, no ale to nie o tym gadamy. Ale, ale na przykład interesują cię mężczyźni i na domiar złego czerpiesz satysfakcję z używania swoich narządów płciowych podczas zbliżenia, tak jak robią to kobiety. W sensie nie czujesz jakiejś tam dysforii tych dolnych partii ciała, tylko dobrze ci z tym i, i lubisz to i w ogóle jesteś w związku z mężczyzną i czerpiesz z tego satysfakcję i jest cacy, ale gdzieś tam z tyłu głowy słyszysz głos, który mówi ci, że jesteś jednak transfacetem, że nie jesteś kobietą. No i bardzo często tacy ludzie zadają sobie pytanie, ale jak to? W sensie coś jest nie tak, bo gdybym był transfacetem, no to przecież jarałyby mnie babki, tak? I chciałbym mieć, wiecie, penisa i wiecie, robić z nim tam różne rzeczy, a, a mi się podoba tak, jak jest. I w ogóle często takie myśli odwodzą osoby transseksualne od tego, żeby podjąć jakąkolwiek terapię, jakoś się przebadać i pójść w tą tranzycję. Chciałbym po prostu powiedzieć, że orientacja seksualna nie ma się nijak do tego, jakiej jesteśmy tożsamości płciowej, kim się czujemy. No bo tak jak mówię, można być gejem i być transem.
Nie jest nigdzie napisane, że trans goście nie mogą lecieć na facetów. Nie ma czegoś takiego jak kodeks bycia transem, czyli tryskać testosteronem, chodzić na siłkę, wyciskać ciężary, być po prostu takim stuprocentowym męskim mężczyzną, lecieć tylko na kobiety, tam być po prostu ogierem w łóżku i w ogóle. No nie ma czegoś takiego. Każdy jest transem na swój sposób. Tak samo jak cis facetów, cis to znaczy takich, którzy od początku się urodzili jako, jako faceci i nie mieli nigdy z tym problemu. Też przecież są tysiące, setki tysięcy, miliony różnych gości. I nie można wszystkich kategoryzować według jednych i tych samych kryteriów, według tych samych ram traktować wszystkich facetów. Każdy jest inny. I tak samo jest z facetami transseksualnymi. Nie wszyscy muszą po prostu chcieć jechać na wojnę z karabinem, gdzieś tam z przepaską na biodrach, skakać po lasach. Można być delikatnym gościem, który na przykład, nie wiem, lubi poczytać książkę i albo lubi chodzić w ogóle ubrany na różowo. Tak samo można być gejem, bo, bo kto ci to zabroni? Można być transgejem i tyle. Tutaj, wiecie, rodzą się kolejne pytania, no bo tak jak mówię, nie wszyscy muszą czuć dysforię partii dolnych i nie wszyscy muszą z tym cokolwiek robić. Bardzo często trafiają się w ogóle pary homoseksualne, które nawet są zadowolone z tego, że partie ciała zostają takie, jak dała matka natura i z tym nic nie chcą dane osoby zrobić, no bo nie wiem, czerpią z tego większą satysfakcję, no i to jest ich prawo, tak? I nie widzę tutaj przeciwwskazań. No ale teraz rodzi się pytanie, no bo jesteś sobie transem, masz tam na dole co masz i jesteś gejem. Chciałbyś kogoś poznać, chciałbyś poznać partnera, no i tutaj się rodzi taka zagwozdka, czy ten partner, który z tobą się zwiąże, jest na pewno gejem, skoro spotyka się z osobą, która tam na dole ma to, a nie co innego. No i wiecie, pojawiają się takie durne, durne pytania. No bo to sprowadza nas ludzi, nas trans ludzi i nas takich zwykłych cis ludzi do tego, że łączylibyśmy się w związki, w jakieś relacje tylko przez pryzmat jakichś tam narządów płciowych. Co w ogóle ani w przypadku osób trans, ani w przypadku osób nietrans jest durnotą, no bo człowieka poznaje się jako człowieka. To, co ma się w spodniach, nie definiuje tego, kim jesteśmy. Więc nie dziwię się parom homoseksualnym, które są z osobami trans. I w ogóle randkowanie z trans ludźmi to jest temat na zupełnie oddzielny odcinek. To, że czuje się pociąg do facetów będąc trans mężczyzną, to nie jest nic złego i to wcale nie znaczy, że nie jest się tym transem.
I w ogóle takie myśli nie powinny cię odwodzić od tranzycji. W Polsce podczas tego całego etapu prowadzenia diagnozy na temat tego, czy jesteś trans, bardzo często zaleca się, żeby u psychiatry czy właśnie u psychologa mówić, że jest się orientacji właśnie heteroseksualnej, czyli jak ja jestem transfacetem, no to trzeba mówić, że ko- lubię tylko dziewczyny, że tylko kobiety mnie kręcą, no bo podobno jeszcze żyjemy w takich czasach, znaczy podobno, no rzeczywiście tak jest, że żyjemy w takich czasach, że po prostu to lepiej brzmi. To lepiej brzmi w sądzie, to lepiej brzmi u psychiatry podczas stawiania diagnozy. To po prostu może nam jakoś jeszcze na dzisiejsze czasy pomóc, pomóc w, w przejściu tej e, diagnozy, ale wiem, że są ludzie, którzy są po prostu mega szczerzy i mówią na przykład, że są biseksualni, że podobają mi się i faceci, i kobiety. I to przechodzi. To też zależy na to, na jakiego człowieka trafimy, na jakiego trafimy lekarza, czy na jakiego trafimy sędziego. Każdy człowiek, który jest oczytany w temacie, wie, że orientacja seksualna dotyczy ludzi, którzy nam się podobają, którzy nas jakoś tam potrafią podniecić, którzy, których widzimy jako swoich potencjalnych partnerów. Jeżeli już chcemy się określać, no to sferę orientacji seksualnej określamy osobno. Pojęcie tożsamości płciowej dotyczy nas samych, czyli dotyczy tego, kim my się czujemy. Jeżeli czuję się mężczyzną, no to jestem mężczyzną w, po, w pojęciu tożsamości. Ale będąc mężczyzną, mogą mi się podobać zarówno kobiety, jak i mężczyźni, albo i jedno, i drugie. No i to jest zupełnie normalne, no bo jesteśmy ludźmi, jesteśmy tak jak wszyscy inni ludzie i mamy prawo do miłości, mamy prawo kochać tego, kogo chcemy kochać i nikt nam tego nie zabroni. W ogóle zauważyłem, że jest w nas ludziach taka ogromna potrzeba naklejania na wszystko etykiet, nazywania wszystkiego. Nie możemy przejść do porządku dziennego z czymś, czego nie jesteśmy w stanie zdefiniować w naszej głowie. W grę wchodzi właśnie nadanie etykiety samemu sobie, jeśli chodzi o to, kim jesteśmy pod względem seksualności, pod względem płci. I to po prostu czasami komplikuje nam życie. Jak zadasz sobie pytanie, to wiesz, kogo kochasz, wiesz, kto ci się podoba. Może być tak, że po prostu kochasz człowieka i na to też jest przecież osobna etykieta, to jest osobny już jakiś tam sfera seksualności. Może po prostu czasami nie warto się nad tym zastanawiać, po co sobie utrudniać życie, po co się określać, jeśli chodzi o orientację seksualną. Trzeba żyć w zgodzie ze sobą Jak się pozna człowieka, który stanie się dla nas całym światem, to po prostu go kochać. Dla kogo my się mamy określać? Bo osoba, która z nami jest, która nas kocha, na pewno nie będzie od nas tego wymagała. Bo czy to cokolwiek zmienia? To nie zmienia nic. Jeżeli czujesz, że pociągają cię mężczyźni, no to bardzo fajnie, ciesz się, tak? Wiesz, gdzie szukać uczuć, w którą stronę się zwrócić. Jeżeli jesteś na pozycji, kiedy nie wiesz jeszcze, kto cię pociąga, no to jeszcze się dowiesz spokojnie, ale pamiętaj, że to zupełnie nie powinno stawać na drodze do twojej tranzycji. Bo relacja z samym sobą, a relacja z drugim człowiekiem to są dwie zupełnie inne relacje. No i może warto najpierw poukładać tę pierwszą i spróbować dowiedzieć się, kim się jest. Chociaż bardzo wiele znam takich par, które są w wieloletnim związku, wspierają się i jakoś tam nawzajem napędzają się do życia, to ta druga osoba, ten nasz najbliższy, wskazuje nam drogę i mówi na przykład, że słuchaj, wiem, że nigdy o tym nie gadaliśmy, ale chciałbym cię o coś zapytać. Znamy się już wiele lat i, i zauważyłem, że przejawiasz takie zachowania i że, że jest ci ciężko czasami. Pytają się, czy nie czujesz się trans przypadkiem? Te osoby wtedy okazują się ogromnym wsparciem. To nie jest tak, że one nam coś wymagają, ale one, prowokując ten temat, pozwalają osobom trans wyjść z szafy i przyznać się przed samym sobą i przed nimi, że coś jest na rzeczy. Wiedzą po prostu, że nie są już z tym sami. Ta osoba, którą kochają, z którą są w związku, też to czuje, też to widzi, to też pozwala nam spojrzeć w ten sposób, że nic sobie nie wmawiamy, bo, bo osoba, z którą żyjemy, dostrzega to, to samo, co czujemy. To jest taki często motorek do działania. I w ogóle to jest niesamowicie super sytuacja, która stawia nas w takim świetle tą naszą bliską osobę, że rzeczywiście jesteśmy razem na dobre i na złe. Chociaż czasami bywa i tak, że te takie związki, które rozpoczęły się przed tranzycją, po prostu tego nie wytrzymują. Na początku jesteśmy pewni tego, zapewniamy się nawzajem, że dobra, będę cię wspierał, kocham cię jako człowieka, no ale takie relacje po prostu czasami tej próby nie wytrzymują. To, to jest chyba naturalne i tak się zdarza, ale opłaca się podjąć to ryzyko, jeżeli ma nas doprowadzić do jakiegoś bardziej szczęśliwego miejsca. Jeżeli ta relacja się rozpadnie i nie wiem, przerodzi się po prostu w przyjaźń albo ten człowiek zniknie z naszego życia, no to widocznie tak miało być, ale może po prostu on był kierunkowskazem dla nas na tej naszej drodze, żeby objąć właściwy tor, taki przystanek w naszym życiu, który pomógł nam dowiedzieć się, kim tak naprawdę jesteśmy. Nie bójmy się po prostu kochać, nie bójmy się kochać innych bez względu na ich płeć i nie bójmy się kochać siebie bez względu na naszą płeć. Bo to jest tylko i aż płeć.
Popatrzcie, jak wiele rzeczy się wokół nas rozbija o tą płeć, o tą zasraną płeć, no. Miłość nie zna płci. Miłość do drugiego człowieka wybaczy to wszystko. Ale miłość do samego siebie jest podstawową miłością, która rodzi kwiaty. I te kwiaty to jest, to jest miłość do wszystkich innych ludzi. Ale one muszą mieć skąd kiełkować, skąd się wznosić. Nic nie wyrośnie na takiej glebie nieżyznej, na takiej glebie zaniedbanej, na takiej glebie, której nikt nie podlewa, bo po prostu nie może na nią patrzeć. Jeżeli zadbamy o siebie, o swoje szczęście, no to innym ludziom będzie z nami lepiej się żyło. Bądźmy dla siebie dobrzy, bądźmy dobrzy dla innych, nie karćmy się za nasze jakieś tam orientacje seksualne, za to, nie karćmy się za to, że podobają nam się mężczyźni albo kobiety. Tak po prostu jest, tacy jesteśmy i tyle. I nic tego nie zmieni. Bo z orientacją seksualną jest tak jak z tożsamością płciową. Nie ma na to tabletek, niestety. Nie ma na to tabletek i trzeba z tym żyć. Ten świat jest niesamowicie kolorowy. My jesteśmy na tym świecie tylko takim małym prochem. No ale kto nam zabroni korzystać ze wszystkich barw? Nie ograniczajmy się do szarości. Jeżeli czujemy potrzebę bycia z innymi ludźmi, to bądźmy z nimi bez względu na płeć. Róbmy to, co czujemy. I tyle. Nie będę tutaj się za bardzo rozwodził. Ten odcinek będzie krótszy. No ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi w tym wszystkim chodziło. Wiecie, jaką mam na myśli puentę. Miłość nie zna płci. Z tym was zostawiam. Do usłyszenia w następnym odcinku. Ściskam wszystkie naleśniki. Trzymajcie się.